Przesłuchanie to właściwie jedyny moment w sprawie sądowej, w którym to kredytobiorca podejmuje aktywny udział. Nie sposób jest wskazać listę pytań, które padną w kontekście danej sprawy, niemniej jednak jakieś pytania paść muszą. Z praktyki sądowej wynika, że w pierwszej kolejności pytania zadaje sąd, potem pełnomocnik kredytobiorcy, a na końcu pytania będą kierowane bezpośrednio przez pełnomocnika banku. Pytania zadawane przez sąd w pierwszej kolejności będą dotyczyły kwestii danych osobowych oraz wykonywanego zawodu. Następnie możemy spodziewać się bardziej precyzyjnych pytań, które będą dotyczyły bezpośrednio zawartej przez Ciebie umowy kredytu. To jest na przykład celu tej umowy, informacji przekazywanych przez pracownika banku na etapie zawierania tej umowy, wyjaśnienia kluczowych kwestii, m.in. mechanizmu indeksacji i denominacji zawartej właśnie w Twojej umowie. Pamiętajmy o tym, że na sali sądowej będzie obecny Twój pełnomocnik. Jego zadanie będzie niejako nadzorowanie tego, co się dzieje w sądzie. Pełnomocnik będzie próbował wykazać, że nie zostałeś poinformowany o wszystkich elementach związanych ze sporną umową kredytu. To jest na przykład o ryzykach, które wiążą się właśnie z tym produktem. Pełnomocnik banku, który będzie zadawał pytania w ostatniej kolejności, niejako będzie próbował wykazać, przedstawić, że to bank sprostał wszystkim elementom związanym z oferowanym produktem. Pamiętaj, że przed rozprawą będziesz miał rozmowę ze swoim pełnomocnikiem, który wyjaśni konkretne elementy, które padną w kontekście danego spotkania w sądzie.